Jestem uzbrojony, jestem w kinie Forum, mam zakładników. Żądam 200 tysięcy, podstawienie auta i umożliwienie wyjazdu z Bolesławca.
Uzbrojony mężczyzna zaatakował kino Forum w Bolesławcu.
Napastnik wszedł do kina Forum, tam wziął zakładników, żądając ich uwolnienia, żądał pieniędzy, jak również samochodu. Doszło do bezpiecznego zatrzymania przestępcy, wszyscy zakładnicy zostali wypuszczeni, ich życie i zdrowie nie było zagrożone.
Tym razem to były na szczęście tylko ćwiczenia. W symulowanej akcji wzięło udział 30 funkcjonariuszy bolesławieckiej policji. Organizatorem ćwiczeń była Komenda Powiatowa Policji w Bolesławcu. W działania włączyli się także funkcjonariusze Żandarmerii Wojskowej, Straży Miejskiej, Straży Pożarnej, pracownicy Pogotowia Ratunkowego, a także starostwo, które musiało w krótkim czasie zorganizować pieniądze na okup.
Dla nas też to była nowa sytuacja, w której potrafiliśmy się odnaleźć i to też uważam za pewnego rodzaju sukces.
Ćwiczenia nie mają być show czy atrakcją medialną, mają przede wszystkim przygotować policjantów do reagowania w sytuacjach trudnych.
Przedstawiciele czy uczestnicy tych ćwiczeń przyjeżdżają na miejsce akcji, nie mając pełnej wiedzy, pełnej świadomości, w czym będą brali tak naprawdę udział. Idą na żywioł i dopiero od swoich przełożonych dostają informacje i działają zgodnie z procedurami. Natomiast później my oceniamy, jak oni wykonali swoje zadania i poprawiamy wszystkie niedociągnięcia i wyciągamy wnioski na przyszłość.
Bo podczas prawdziwej akcji nie ma miejsca na błędy, policjanci muszą być skoncentrowani i profesjonalni, by nie doszło do tragedii.